Witam wszystkich. Dzisiaj filmik taki jak ostatnio pierwszy raz pojawił się na moim kanale. To będzie filmik z otwieraniem kolejnych przesyłek od, od widzów i jakichś takich moich wymian, zakupów i innych takich rzeczy. Pierwszy, pierwsza przesyłka. Dzisiaj otworzę sobie dwie takie przesyłki. Pierwsza będzie od Oskara z Puław, a dr-, druga od Moniki ze Starachowic bodajże. Może, może odwrotnie, no jako że Monika, czyli dziewczyna, to otworzymy pierwszy, pierwszy liścik od dziewczyny. Słuchajcie, to, to jest taka dziwna sytuacja, że akurat to była jakaś wyprzedaż, cena jakaś nieduża i postanowiłem w ciemno praktycznie odkupić, odkupić, odkupić karty od tej osoby. I teraz zobaczymy, bo to w sumie tak na dobrą sprawę nie wszystko wiedziałem, co tam jest, ale, ale, ale zaraz się przekonamy, co jest w, w tej przesyłce. Zobaczcie, już się rozpoczyna od razu super, bo <clears throat> mamy Davida Beckhama na limitowanej edycji karcie z sezonu dwanaście trzynaście. Zbieram wszystkie limitowane karty ze wszystkich sezonów Ligi Mistrzów, także jeśli ktoś ma, to chętnie wymienię. Mogę nawet dać z obecnego sezonu limitki w zamian za, za te z poprzednich. Jedyny warunek jest taki, że muszą być w takim stanie, jak jest ta. Zobaczcie, to jest idealna karta. Nie można się do niczego doczepić, jest naprawdę w stanie rewelacyjnym. I tu już kolejna karta limitowana, David Villa, były gracz Barcelony. Też yy, stan karty idealny. Tylko takie karty mnie interesują. Jeśli przysyłacie do mnie jakieś zniszczone karty czy coś, to nie liczcie na to, że ja, że ja się wymienię. Po prostu odeślę wam je z powrotem albo wyrzucę do kosza, bo nie zbieram. Ja naprawdę lubię karty, ale muszą być w stanie kolekcjonerskim. Nie interesują mnie jakieś takie szkolne wycieruchy i, i inne takie. Kolejna z tego samego sezonu karta to jest Lucas z Paris Saint-Germain, gracz Malagi, wtedy Jack Wilshere z Arsenalu. I mamy jeszcze kartę limitowaną, też nie miałem tej karty, chociaż jest dosyć popularna. Wiśniakow, wtedy gracz Widzewa Łódź, teraz już Ruch Chorzów. I mamy Wiktor Wanyama z Celticu. Kolejna limitowana karta. Naprawdę, słuchajcie, kupiłem, kupiłem cały ten zestaw za jakieś tam dziesięć złotych, także wydaje mi się, że cena naprawdę super atrakcyjna i warto było, bo zobaczcie, jakie karty mi tutaj, jakie limitki fajne mi tutaj wpadły. Lukas Podolski, Arsenal.
Też już w tej chwili gracz innego klubu, czyli teraz ostatnio został wytransferowany do Interu. Tak więc już same te karty myślę, że spokojnie się opłacało. A tu dodatkowo jeszcze mamy karty takie, takie zwykłe bazówki. O, jest jeszcze jakiś Prizm. Jean Macon, Macun, gracz Kamerunu. No i tu to już raczej y, same bazówki, to nie będę chyba y, jakoś tam specjalnie tego czytał. Bazowy, base, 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 base. Tu widzę coś na, przy końcu się świeci, a mamy jeszcze z Ekstraklasy z sezonu dwanaście, nie, z sezonu trzynaście czternaście kluczowy zawodnik Konrad Nowak, czyli też fajna dosyć karta. I Rising Star. Rising Star, Rising Star. No to też fajne. To jest kolekcja cały czas dwanaście trzynaście, także przy okazji mocno zasiliłem swoją kolekcję kart z tego sezonu. I tu jeszcze druga część, jeszcze co tutaj mamy. Wiśniakows, jak to drugi Wiśniakows? Tak, drugi Wiśniakows, czyli mamy dwa. Jeśli by ktoś chciał, to to je będzie na wymianę ta karta, bo właśnie mam je dwie. Tutaj mamy jakieś yy, Brazylia, World Cup dwa tysiące czternaście. To sobie może tutaj rozdzielę. To jest cały czas przesyłka ta pierwsza, także naprawdę myślę, że super, super zakup. Tu już mamy dwa tysiące trzynaście czternaście karty. Co tutaj jeszcze? No to już jest tą edycję, to mam co. O, zobaczcie, jeszcze kolejna limitka. Tu mamy Wojtka Szczęsnego. Wojtek Szczęsny na limitowanej karcie, także też nie miałem tej karty, super, jestem zadowolony. I tutaj już mamy karty bazowe. Nie będę ich czytał, bo to zabraknie nam jednego filmiku. No mniej więcej tak się to przedstawiało. Także naprawdę fajna, fajna przesyłka. Przede wszystkim słuchajcie, karty idealne, idealne. To widać, naprawdę uwielbiam takie przesyłki, kiedy te karty są w takim stanie kolekcjonerskim, bo tylko takie karty sprawiają mi przyjemność. Nie zbieram z pozadzieranymi rogami, poniszczonymi, zaokrąglonymi, bo to naprawdę nie sprawia, nie podobają mi się takie karty i, i, i nie jestem z nich zadowolony, więc nie przysyłajcie. Jeśli macie takie, to proszę nie proponujcie mi wymian, bo naprawdę nie chcę ich. Tak więc naprawdę zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć kart limitowanych Jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego zakupu i oprócz tego taki zestaw innych kart, yy, głównie bazowych i jakichś tam yy, tych specjalnych, ale nie świecących, tych yy, takich średnio specjalnych bym powiedział. Tak więc szybciutko yy, tamtą przesyłkę skończyłem, ale chyba, chyba, chyba w tym filmiku zostanę przy tej jednej, bo nie chcę, żeby one za długo trwały, bo później strasznie długo mi się to yy, wgrywa na serwer. Tak więc może yy, drugą część zaraz yy, nagram już w osobnym filmiku, żeby po prostu tego nie przedłużać. Tak więc yy, dzięki za oglądanie, zapraszam do kolejnej części yy, z, z otwieraniem tych przesyłek od widzów. Na razie to wszystko, cześć.